Stoisko Hobby na targach Caravan Salon w Düsseldorfie. Z nami jest przedstawiciel Hobby w Polsce, pan Witold Tuchowski. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Co Hobby przygotowało na tegoroczne targi?
O, Hobby nas w tym roku bardzo zaskoczyło. Bardzo dużo nowości, bardzo dużo ciekawostek. Myślę, że trzeba zacząć od chyba najistotniejszej zmiany. Zmiana nie tylko wizualna, ale też również jakościowa. Od tego sezonu Hobby wprowadziło aż 12 lat gwarancji na szczelność zabudowy wszystkich przyczep i kamperów, więc jest to bardzo duży skok jakościowy, który powoduje, że marka zaczęła być pozycjonowana, myślę, jeszcze wyżej niż dotychczas była. A oprócz tego, takiego powiedzmy w ramach jakości poprawy całej swojego asortymentu zaproponowano zupełnie nowe zabudowy zewnętrzne. Stoimy właśnie przed taką przykładową przyczepą serii Deluxe, gdzie no, widać te zmiany gołym okiem już. Nowa zabudowa zupełnie plastików, które mamy tutaj z tyłu. Bardzo fajne aerodynamiczne kształty, nowy zderzak, nowe lampy LEDowe. Można je zamówić również z migaczami dynamicznymi. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo korzystnie, myślę. Ta zmiana wpłynęła też na odświeżenie całego wizerunku. Mamy też odświeżenie loga Hobby. Zniknął ten napis Mein Hobby, pojawiło się tylko czyste logo. Jest to jakby nowe CI firmy Hobby na ten sezon. Bardzo fajnie to wygląda. Oprócz tego, że mamy nowy tył, mamy również nowe przody. Tutaj myślę, że warto sobie na tym przykładzie zobaczyć. Wszystkie elementy zabudowy mamy zmienione, te pasy się pozmieniały, mamy nowe elementy również aerodynamiczne na tych owiewkach przednich, nowe uchwyty manewrowe, także bardzo dużo fajnych zmian. Zwłaszcza na, myślę, największą uwagę klientów, jak i naszą również, zasługują nowe okna. Zupełnie nowa dostawca, nowy kształt okien, bardzo płaskie okna przylegające do połaci ściany. Także jest to zmiana jakościowa bardzo duża, aerodynamika poprawiona też całości przyczepy. Bardzo fajnie to wygląda. Wszystkie okna są zmienione, przednie, tylne, boczne. Także mamy tutaj całkowicie nowe modele. Warto zaznaczyć również, że nie tylko Deluxe, ale również Excellent i seria Prestige, Excellent Edition. Wszystkie te serie otrzymały nowe elementy zabudowy zewnętrznej, nowe oświetlenie zewnętrzne, jak i Też nową kolorystykę wnętrz. I myślę, że tu warto pokazać przede wszystkim serię Deluxe. Zacznijmy od niej może, bo tu koło niej stoimy.
Wejdźmy do środka.
Ta seria naprawdę zmieniła się bardzo mocno w stosunku do rocznika 2023. No, widzimy już na pierwszy rzut oka ciemne wykończenie mebli kuchennych, które kontrastuje świetnie z nową zabudową korpusów jasnych korpusów drewnianych, całości pozostałych mebli, jak i białymi frontami, które widzimy tutaj nad meblami, czy też bocznymi, czy też tutaj w jadalni. I tu w tej chwili mamy rzeczywisty obraz tych mebli, kolorystyka bardzo fajna, ciepła, nowa tapicerka również bardzo gruba, bardzo taka mięsista tkanina i nowe również blaty w ciekawej kolorystyce, bardzo praktyczne, odporne na zarysowania. Myślę, że będą bardziej praktyczne niż te w poprzednich seriach. Tu akurat jesteśmy w takim bardzo fajnym modelu siedmioosobowym, modelu 515 UHK. Także tutaj ten model Deluxe dostał fajne, bardzo matowe te szafki, które myślę poprawiono również tutaj zawiasy, poprawiono kilka elementów technicznych, więc myślę, że te rozwiązania będą też dobre na kolejne sezony.
Rzucimy jeszcze raz okiem na tylną część. Tutaj łóżka, łóżko piętrowe i kanapa zapewne rozkładana.
To jeden z bardziej popularnych takich rozwiązań dla 7, 6, 7 osób. Zwłaszcza wrażenie robi to łóżko opuszczane nad tutaj salonem, które jest bardzo wygodne w użyciu. Może przejdźmy sobie do serii Prestige, bo tam też nastąpiły bardzo duże zmiany.
Idziemy dalej.
Seria Prestige uzyskała bardzo ciekawą zabudowę przodu przyczepy. Widzimy, że oprócz tego, że mamy panoramiczną szybę, która jest świetnie zlicowana tutaj z tymi owiewkami grafitowymi, również została przedłużenie aerodynamiczne całego tego przodu. Nie ma tu już blachy, jest całość wykonana z tworzywa i jest to jedna duża całość, która stworzyła taką aerodynamiczną owiewkę przednią. Również nowe szyby, jak to we wszystkich modelach, tak jak już wspomnieliśmy. Tutaj widzimy na oznaczenia 12-letniej gwarancji na szczelność zabudowy i aż do 5 lat ogólnej gwarancji, pod warunkiem oczywiście spełnienia pełnych warunków, ale jest to bardzo duży skok, jeżeli chodzi o pozycjonowanie marki. Zobaczmy wnętrze Prestiża, bo jest naprawdę świetne, uważam. Zmieniło się tutaj wszystko praktycznie.
Mamy białe meble frontowe tutaj w pełnym lakierze, także błyszczące, które są połączone z matowym drewnem takim ciemnym. Świetnie to kontrastuje. Mamy również nową kolorystykę tapicerki. Ona jest opcjonalnie do zmiany. Można wybrać kilka wariantów, ale ten jest, który tu widzimy, jest standardowy. Bardzo duże szafki, bardzo głębokie. Także ten model Prestige uzyskał jeszcze wyższy standard wykonania. Myślę, że będzie się cieszył jeszcze większym powodzeniem niż w poprzednich sezonach.
Wysoki połysk, to można powiedzieć, bo to rzeczywiście sprawia takie wrażenie, że to jest...
Tak, no tutaj mamy do czynienia z tym połączeniem matowego drewna i połysku, ale też świetnego zaprojektowanego designu, jeżeli chodzi o podświetlenie LEDowe i to tutaj niżej i to wyżej szafek.
Mhm.
Natomiast też warto pokazać, że są nowe zupełnie sklejki tutaj, które wykańczają nam połać dachową. One są wykonane zupełnie z innych sklejek niż dotychczas, takie matowe, materiałowe wręcz się wydają być. Także to jest bardzo ekskluzywne, wygląda to dużo, dużo lepiej niż w poprzednich latach. Także i to tak samo mamy do czynienia z tymi wykończeniami ścian bocznych tu w Prestiżu, również w takiej ciekawej sklejce, która imituje materiał. Bardzo ciekawe rozwiązanie i bardzo to jest ekskluzywne i takie no, designerskie.
Mhm. A w tylnej części łazienka, tak? W samym rogu.
No to jest akurat model 720 KWFU, który cieszy się w Polsce dużym powodzeniem. To jest przyczepa sześcioosobowa, może być opcjonalnie siedmioosobowa. Tu akurat mamy ten wariant siedmioosobowy z potrójnym łóżkiem piętrowym. No i on ma tutaj rzeczywiście cały taki pokój dziecięcy połączony z przestrzenią łazienkową, osobną kabiną, osobną toaletą. Bardzo fajne rozwiązanie od wielu, wielu sezonów cieszące się dużym powodzeniem. Również metamorfozę przeszła najmniejsza seria, seria On Tour. Co ciekawe, w Polsce mniej trochę popularna, ale myślę, że w ostatnim sezonie zwłaszcza coraz więcej zapytań o mniejsze przyczepy. I to jest właśnie taki model, który myślę jest najmniejszy w ofercie marki Hobby.
Jaka tutaj jest DMC?
To jest DMC od 1100 do 1500 kg. Można zamówić to w dowolnej konfiguracji.
Mhm.
Też warto zwrócić uwagę na takie małe szczegóły. Zmieniono lampy obrysowe LEDowe na takie mrożone. Bardzo fajnie to wygląda. Ten model 390 SF jest to model najmniejszy w gamie, tak jak wspomniałem, Hobby. Warto zobaczyć. Również zmieniła się kolorystyka całego wnętrza, zmieniły się płyciny wnętrza, więc też wygląda to bardzo korzystnie na ten sezon. Zmieniono wygląd tych szafek, on trochę nawiązuje do serii Excellent Edition. Jest bardzo ciekawy, bardzo taki czysty, przestronny.
To jest model 3-4 osobowy, tu jest miejsce takie dla dzieci, powiedzmy do spania na dwie osoby, które albo jedna dorosła, tam mamy podwójne łóżko, które umożliwia spanie dwóm dorosłym. No i pełnię wyposażenie, jak to w Hobby, jeżeli chodzi o aneks kuchenny, kuchenka, lodówka, tu jest lodówka podszafkowa, 110 litrów. Co jest ważne, Hobby Connect, jeżeli chodzi o standard połączenia z Bluetoothem, jest w standardzie wszystkich już przyczep w tej chwili, także jest to duży plus. Możemy sterować sobie za pomocą aplikacji Hobby Connect wszystkimi funkcjami przyczepy. W tym modelu, pomimo że on jest bardzo mały, jest wygospodarowana fajna łazienka, jest tutaj normalna toaleta z małym brodzikiem, jest umywalka, która się składa, więc możemy ją na czas nieużytkowania sobie ją zamknąć, otworzyć na czas użytkowania samej umywalki. Opcjonalnie my również dokładamy u nas w firmie tutaj do tego modelu prysznic, jeżeli ktoś sobie tego będzie życzył. Także bardzo fajny, praktyczny model. Co jest ważne, model jest wąski, on jest 2,20 szeroki tylko, co powoduje, że dla początkujących miłośników karawaningu jest to jak najbardziej dostępna przyczepa, dostępny gabaryt, łatwy w prowadzeniu, łatwy w manewrowaniu, lekki. On do większości samochodów, które mamy osobowych na rynku, bez problemu nadaje się, żeby go podłączyć i spędzać wakacje w terenie.
A za sprawą niewysokiej wagi dopuszczalnej masy całkowitej też czasami wystarczy prawo jazdy kategorii B.
Znaczy tu akurat myślę, że w większości samochodów typu normalnego kombi, tak, czy mniejszych SUV-ów bez problemu zmieścimy się z prawem jazdy kategorii B, natomiast wiadomo, że im większy samochód, większe DMC auta, no to już tutaj może być problem z każdą przyczepą, ale jakby do takich popularnych samochodów typu kombi właśnie, czy jakieś hatchbacki, które mają DMC do 1800-2000 kg, to bez problemu kategoria B tutaj wystarczy.
Mhm. Zgadza się. Tak jest. Mhm. Wystarczy.
Seria Excellent również przeszła tą metamorfozę zewnętrzną, ale też i wewnętrzną, tak jak już wspomnieliśmy. Mamy tutaj na ekspozycji model 540 WFU Excellent, jeden z bardziej popularnych modeli na rynku, jeżeli chodzi o ten układ wnętrza. Najbardziej poszukiwane rozwiązanie, jeżeli chodzi o komfortową łazienkę na rynku, czyli na całej tylnej ścianie tej przyczepy mamy pełną łazienkę z osobną kabiną prysznicową wydzieloną. Świetny design, świetne rozwiązanie cenione przez wielu, wielu klientów. Ten model przeszedł również metamorfozę wnętrza, co jest tutaj bardzo ciekawe. Dotychczas mieliśmy te meble lakierowane w kolorze takim łamanym, białym, takim troszeczkę ecru. W tej chwili dostaliśmy praktycznie czystą biel lakierowania.
I co ciekawe, również nowe wykończenie płyciny tej sufitowej, jak i tutaj tej bocznej. Można sobie zobaczyć pod pewnym kątem padania światła, widać ten dekor, który znajduje się na tych elementach i ten dekor jest powtarzalny właśnie we wszystkich tych elementach zabudowy półek. Bardzo fajne rozwiązanie, myślę, że urozmaiciło trochę to wszystko, odróżnia ten model od pozostałych. Nowa tapicerka dla Excellenta, zrezygnowali z tych takich kontrastów typu granat, czy taki lekki fiolet i tak dalej. To jest wszystko tak w miarę stonowane, eleganckie, bardzo przejrzyste, bardzo czyste. No i też zostały te jasne blaty, które są też tutaj w tej wersji takiej niepołyskowej, matowej, nie rysują się dzięki temu, są bardziej praktyczne. Również Hobby Connect, tak jak wspomniałem w standardzie, także wiele takich aspektów, które dotychczas były w Excellencie już jakby trochę zgrane, można powiedzieć, przez parę sezonów, zostały zupełnie wymienione, zupełnie odświeżone i myślę, że to jest bardzo duży plus na kolejny sezon. Mamy parę nowości. Kolejny sezon mamy w ofercie również vana od firmy Hobby, czyli Maxia Van 680. Świetnie wykonany, naprawdę bardzo do wysokiej jakości produkt. Uważam, że mogący konkurować z najlepszymi w tej branży. Bardzo fajne silniki, bardzo fajne konfiguracje, jeżeli chodzi o systemy bezpieczeństwa. Długi samochód 680, wzdłużne łóżka, duża łazienka, jak na taki model, kabina wydzielana prysznicowa, umywalka odchylana i pełne, pełne wyposażenie, które tu widzimy. Można wsiadać, jechać od razu, nie trzeba nic dokupywać, żadnych akcesoriów, żeby ten samochód się sprawdził już przy pierwszych podróżach.
No, wspomniał Pan o tej konkurencyjności, o tym, że może konkurować z najlepszymi. Takim naturalnym konkurentem dla Maxi Van z pewnością jest Grand California, skoro mówimy tu o Crafterze. Jak w tym porównaniu w Pana ocenie wypada ten pojazd?
W mojej ocenie, to oczywiście byłaby to trochę subiektywna ocena, natomiast w ocenie klientów, którzy mamy takie auto dostępne, oglądają je klienci i każdy wypowiada się, że jeżeli chodzi o wnętrze, to nie ma tu żadnego porównania.
Jasne.
Jest konkurencja oczywiście bardzo mocna, bo Volkswagen produkuje sam te produkty, natomiast jeżeli chodzi o zagospodarowanie wnętrza, design, kolorystykę, funkcjonalność, to na pewno Hobby, że tak powiem, jest no, nieporównywalnie według mnie lepsze, ale też klienci też doceniają tą jakość wykonania tego wnętrza, takie drobiazgi typu te połacie całe wyściełane materiałem, tutaj sufit, boczki, większa ilość szafek, większe te szafy są, takie szczegóły typu bardzo, bardzo praktyczne rozwiązanie, jeżeli chodzi o tutaj na przykład podłączenie systemu Butlin, które wyciąga się na takiej szufladzie, nie sprawia to w ogóle problemu, żeby sobie to zainstalować. Także takie drobiazgi, które naprawdę czynią tą różnicę. Bardzo fajny samochód, dedykowany według mnie dla dwóch osób, tak? Bo tutaj nie ma się co oszukiwać. DMC 3,5 tony, Ładowność niewielka, około 300 kg, więc tutaj nie poszalejemy, ale dla dwóch osób naprawdę auto na najwyższym poziomie wykonania i jakości, tym bardziej, że w automacie 177 koni, pełne systemy, tak jak wspomniałem, bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o samochód, radary, nie radary, to aktywny tempomat i tak dalej, to wszystko tutaj jest, więc jakby klient dostaje kompletny produkt, który może od razu podróżować.
To jest ten dłuższy Crafter 680 i pan mówi tutaj o 3,5 tony DMC, więc to też jest rzecz, na którą warto zwrócić uwagę.
Tak. Tak, no na rynku głównie są dostępne Kalifornie XXL, które są 600-kami, one są wysokie, ale krótkie. Tutaj tej przestrzeni jest o wiele więcej, co zresztą widać, wygodniej się śpi, bo śpimy wzdłużnie, nie poprzecznie, więc jakby zupełnie inna klasa wygody spędzania tu czasu w samym samochodzie, spania, poruszania się i tak dalej.
Tak jak widzieliście w ofercie Hobby campervany, ale przede wszystkim przyczepy odświeżone, odnowione, tak jak widzieliście na rok 2024. Czy podsumowując naszą rozmowę z tematem dostępności tych przyczep, jest jakiś problem, czy może nie ma? Jak wygląda kwestia zakupu takich przyczep?
Dostępność jest chyba, można powiedzieć, zupełnie normalna, czyli zamówienie zarówno można je kupować od nas w przypadku zamówienia bezpośredniego z placu, bo mamy takie przyczepy, czy będziemy za chwilę mieli już nowe z tego rocznika 2024, od praktycznie 1 września zaczynają po kolei pewne modele zjeżdżać, ale również można zamówić pod siebie z indywidualną konfiguracją i terminy dostaw są zależne od tego, kiedy dana seria jest produkowana. Te serie są produkowane w różnych momentach roku, niektóre są dwa, niektóre nawet 3, 4 razy w roku produkowane. To wszystko zależy od wybranego modelu.
Panie Witoldzie, dziękuję za rozmowę i zapraszamy do kontaktu, jeżeli potrzebujecie.
Zapraszamy do Cargo Pomorze.
Do Cargo Pomorze oczywiście, ale jeżeli potrzebujecie nie tylko zakupu, ale przede wszystkim fachowej, eksperckiej porady, to pan Witold jest do dyspozycji. Jedna chyba z najbardziej doświadczonych osób w polskiej branży karawaningowej.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Zapraszam.